Klasycznym sposobem poluźniania zbitej nawierzchni jest wbijanie wideł w ziemię, przychylając ich kolce do tyłu. Ten zabieg przynosi ulgę zbitej nawierzchni i drenuje nadmiar wody. Verti Draining jest zmechanizowaną operacją opartą na tej samej zasadzie. Kolce maszyny Verti Drain wbijają się do głębokości czterystu milimetrów pionowo w dół w ziemię. Następnie przychylają się do tyłu, podnosząc i rozbijając ziemię. Życiodajne powietrze jest w ten sposób wprowadzone w glebę, pozwalając wodzie przepłynąć do korzeni trawy. Korzenie mogą teraz swobodnie rosnąć w dół, co przynosi wiele korzyści. Aby rozbić głęboko zalegające, ubite warstwy, powinny być zastosowane długie, grube i pełne kolce. Cienkie kolce można użyć do szybkiego przygotowania boiska tuż przed meczem. Puste kolce są stosowane do pionowej penetracji, aby nawieźć glebę nowym piaskiem.